Witajcie, ja jestem Sarna i w dzisiejszym filmie zademonstruję wam, jak powinno się grać Greatswordem w Monster Hunter Wilds. Oczywiście pamiętajcie, że jeśli filmik wam się podoba, to zostawcie mi łapkę w górę, żeby nakarmić ten algorytm słynny YouTube'a, a w komentarzu poproszę was o napisanie kolejnej broni, jaką bym miał wam pokazać w następnych odcinkach. A teraz przejdźmy już do samego tutorialu. Ok, na wstępie sobie omówimy mniej więcej, czym jest Greatsword. Jak mniej więcej każdy z was wie, jest to wielki miecz, który po prostu bardzo wolno atakuje, ale jego każdy atak przynosi bardzo duże obrażenia. Na Greatswordzie jest tak naprawdę jeden najważniejsza kombinacja, którą akurat na konsoli PlayStation wykonujemy używając trójkąta. Natomiast z tego, co kojarzę, na Xboxie będzie chyba to Y, a prawdopodobnie na PC to będzie lewy przycisk myszy, ale tutaj akurat nie mam takiej pełnej wiedzy, żeby o tym mówić, ale to mniej więcej będziecie wiedzieli, o co tutaj chodzi, jeśli będziecie widzieć filmik. I teraz tak, to jest ten atak, który możemy przytrzymać. I ostatni atak jest najważniejszym naszym atakiem. Przede wszystkim on zadaje największe obrażenia, ale tu trzeba pamiętać o dwóch rzeczach. O poziomie naładowania i o tym jednym jeszcze uderzeniu. Bo zobaczcie, jeśli mamy ten atak i doprowadzimy już do tego ostatniego ładowania, to musimy poczekać, aż nasza postać troszeczkę siądzie jakby w dół. Wtedy będziemy mieli najwyższe obrażenia, jakie możemy zadać. Jeśli przytrzymamy za długo albo za krótko, to niestety, ale nasz atak będzie stosunkowo mocno okraszony taką słabym damage'em, więc nie na tym to polega, tak? Polega to na tym, żeby wymaksować jak największy atak z tego obrażenia. Co jest jeszcze ważne, zauważcie, że przy trzecim ataku, jaki mamy, zadajemy pierw jeden atak i teraz leci ten drugi. I to też jest bardzo ważne, bo jeśli nie trafimy tym pierwszym atakiem, to ten drugi znów będzie słabszy. Więc jeśli źle tutaj naładujemy nasz atak, puścimy go za szybko albo za długo go przytrzymamy i nie trafimy tym pierwszym atakiem, to niestety, ale nasz damage będzie po prostu żałosny i wtedy wiele osób pewnie pomyśli, że kurczę, no ten Greatsword jednak jest dość słaby, a wcale tak nie jest. I teraz, bo jak widzicie, cały czas atakuję po prostu raz, dwa i dopiero za trzecim razem gdzieś uderzam tą całą kombinacją. Jednak to też nie do końca tak się w to gra. Tutaj, żeby jak najbardziej tego Greatsworda wymaksować, najlepszym sposobem jest, no może nie najlepszym, ale jednym z paru sposobów jest zrobienie przewrotu, uderzenia I mamy skróconą kombinację. O wiele szybciej przechodzimy do tego ostatniego uderzenia, które jest dla nas najważniejsze, które zadaje największe obrażenia. I to jest też bardzo ważne, bo przewrót jest szybciej wykonamy niż ten pierwszy atak. Więc pamiętajcie, broń musi być wyjęta, robimy przewrót i już od razu możemy atakować. Od razu jakby pomijamy ten pierwszy atak, który jest nam, powiedzmy to, na tą chwilę zbędny, bo my chcemy jak najszybciej doprowadzić do tego ostatniego ataku, który zadaje jak największe obrażenia. Teraz to nie wszystko, bo w Monster Hunter, jeśli mamy tutaj wielki miecz i przytrzymamy atak, możemy użyć natarcia. Natarcie jest niczym innym jak techniką defensywną, która pozwala nam tak naprawdę niemal każdy atak skontrować. Więc jeśli mamy już przytrzymany cios i jakiś potwór nas atakuje, to kiedy my użyjemy techniki natarcia, to tak naprawdę cały czas możemy dalej kombinację sobie przeprowadzać i możemy tak naprawdę sforsować, tak naprawdę skontrować w sumie atak naszego przeciwnika. Jest to dość trudna technika do wykonania, bo Monster Hunter jednak jest dość szybką grą, tym bardziej, że Wild jest troszeczkę szybszy od Worlda czy Rise. Nie, chyba Rise był troszeczkę szybszy, ale między Rise'em a Worldem, więc wykonanie tej techniki natarcia będzie od nas wymagało mnóstwo skupienia i tak naprawdę poznania potwora i jego ataku. Natomiast o czym wam tutaj jeszcze chcę powiedzieć? Jak używamy tego Greatsworda, to technika natarcia pozwala nam tak samo anulować ciosy. Co też niekiedy może nam się przydać. Popatrz, tak? Od razu omijam, omijam i już lecę tylko do tego trzeciego, najsilniejszego ataku, o który nam tutaj chodzi. Więc kombinacje możemy wykonać na te dwa sposoby i one są chyba tak naprawdę najważniejsze w całej kombinacji. Oczywiście Greatswordem mamy jeszcze ten drugi atak, tutaj akurat jest pod kółkiem na konsoli. Natomiast nie jest on za bardzo użyteczny i głównie nasz damage opiera się właśnie tylko na tym jednym ataku. I może wydawać się to nudne, może wydawać się to takie monotonne, natomiast jeśli znacie te dwie techniki jakby dojścia do tego i umiecie je optymalizować, że wiecie, w którym momencie zrobić lepiej tą technikę natarcia, a w którym może lepiej na przykład zrobić przewrót i zacząć combo, to też naprawdę timing robi tutaj wielką różnicę.
Ok, zapomniałem wam powiedzieć jeszcze o jednej rzeczy, która przypomniała mi się w trakcie nagrywania. I jest to coś, co zmienia w ogóle całego Greatsworda i jego tak naprawdę zastosowanie w grze. Bo tak jak widzicie, jak ja sobie uderzam jakimkolwiek ciosem, to niestety on zawsze ląduje prosto przed siebie. I nie jesteśmy w stanie za bardzo nim celować ani w prawo, ani w lewo. I to zawsze było takim minusem tego Greatsworda, bo jak wiadomo, postacie, raczej potwory w Monsterze są dość ruchliwe. Tutaj w Worldzie zostało to naprawione, a to wszystko za pomocą tego naszego skupienia. Możemy sobie obracać naszą postacią i atak ląduje tam, gdzie my chcemy. Możemy się obracać o 180 stopni. Zawsze pamiętajcie, że możemy sobie przytrzymać ten cios. Nasza postać się będzie obracać tam, gdzie chcemy i my trafimy w każdego potwora, nieważne jak on jest ruchliwy. Jest to bardzo, bardzo mocny buff do Greatsworda, bo dzięki temu jest nam o wiele prościej trafić jakiegokolwiek potwora. Dużego, małego i nawet tego bardziej ruchliwego. Ok, teraz przejdziemy sobie do obrony, jaka jest na Greatswordzie. O jednej już wam wspomniałem, bo to była ta technika natarcia, która wymaga od nas bardzo, ale to bardzo dużo skupienia i jest ona bardziej zachowana dla tych bardziej doświadczonych łowców. Natomiast są jeszcze dwie, które są o wiele prostsze i tak naprawdę nie są o wiele gorsze od tej techniki natarcia. Pierwszy, taki standardowy, najłatwiejszy, to jest po prostu trzymanie gardy. W Monster Hunter Wilds jest tak, że sama garda potrafi wytrzymać naprawdę bardzo dużo i ochroni nas przed wieloma atakami, które powinny nas zabić, a dzięki po prostu tej gardzie nas nie zabiją. Co więcej, jeśli potwór nas szarżuje, a my chcemy jakoś obrócić jeszcze naszą postać, bo z drugiej strony będzie nasz kolejny atak, wystarczy, że włączymy ten tryb skupienia i na spokojnie możemy obrócić naszą postać. I to jest w dość szybkim tak naprawdę tempie, więc na spokojnie prawdopodobnie zdążymy obronić się nad kolejnym atakiem, który po prostu będzie z innej strony, więc jeśli nawet będą dwa potwory, to na spokojnie będziemy w stanie tutaj się im jakoś obronić przed nimi. Co jest ważne, jeśli przyjmiemy jakąś część damage'a na siebie, będziemy w natarciu. To jest chyba jakoś tak się mniej więcej nazywa, już teraz zapomniałem dokładnie. Wtedy wystarczy, że będziemy wciskać jeden z guzików, tam, który jest pokazany na ekranie. Wiem, że właśnie na konsoli jest to po prostu trójkąt i nie jest to ciężkie do wygrania, więc wystarczy tak naprawdę parę razy trójkąt wcisnąć i wtedy potwór leży. Jest to bardzo dynamiczna, fajnie wyglądająca technika, natomiast to, co jest w tym ważne, to to, że kiedy potwór będzie leżał, to my od razu możemy przejść do naszej kombinacji.
Jeszcze jest trzecia technika, która tutaj się nazywa przełamujące cięcie w górę. Czyli na konsoli wykonujemy to przyciskając guzik trójkąta i kółka jednocześnie. Mniej więcej wygląda to w ten sposób, więc u siebie też pewnie jakoś to ogarniecie, bo mówię, Greatsword nie ma za dużo ruchów. I to, co jest tutaj ważne, i to jest taka już typowa kontra, która jest pomiędzy gardą, a tak naprawdę techniką natarcia. Co to robi? Robi to tyle, że jeśli w odpowiednim momencie, kiedy potwór atakuje, a my uderzymy naszego oponenta tym atakiem, wtedy skontrujemy naszego przeciwnika, który prawdopodobnie też się po prostu po tym wywróci i daje nam wielkie pole do popisu, bo my znów będziemy mogli tego naszego potwora po prostu ubić. Ok, przejdźmy sobie jeszcze do ozdób, jakie ja polecam mieć na Greatswordzie. Nie pokazuję wam tutaj żadnego buildu ani ekwipunku, jaki powinno się nosić, z tego względu, że jeszcze sam trochę muszę nad tym popracować. Ale już mniej więcej wykminiłem, jakie mniej więcej ozdoby powinno się mieć na Greatswordzie. Greatsword na pewno będzie wymagał od nas dużej zgodności, czyli to jest nic innego jak szansa na zadanie krytycznych obrażeń. Więc klejnot eksperta, który podnosi nam tą zgodność, będzie tutaj po prostu mile widziany. Tak samo wzmocnienie krytyczne, które zwiększa obrażenia trafień krytycznych, więc jeśli już trafimy tego kryta, no to żeby ten kryt był chociaż konkretniejszy, tak? Więc te dwa na pewno tutaj trzeba mieć. Klejnot mocy, czyli maksymalna moc, to jest zwiększa zgodność, kiedy wytrzymałość jest pełna przez pewien czas. I to jest też bardzo dobre, bo jeśli mamy tą naszą staminę na maksa, wtedy mamy 10% po aktywacji tego, a możemy dojechać aż do 30%. Więc z moich teraz 32% zgodności zrobi się 62%, więc to już jest bardzo duża szansa na kryta. A co jest ważne, tak jak tutaj widzicie, jest to po aktywacji. I trwa to po prostu przez pewien czas. Nie analizowałem dokładnie, ile to trwa, ale no jest to dość długo. I tak jak pokazywałem wam jedną z kombinacji, że właśnie robimy ten przewrót i wtedy przechodzimy do naszego combo, to to jest bardzo kluczowe, bo robiąc przewrót, my tracimy naszą staminę, ona nam się odzyskuje podczas ataku i kiedy my wykonujemy ten ostatni atak, to już ta maksymalna moc zaczyna działać, więc mamy co najmniej, jeśli będziemy mieli na trzecim poziomie, to mamy co najmniej 30% już więcej szansy na kryta. To jest bardzo, bardzo ważne. I tak naprawdę na tych trzech bym się tutaj najbardziej skupił.
Dobrym też jest techniką tak zwane zatyczki do uszu, które po prostu niwelują słabe okrzyki potworów, no i z każdym poziomem po prostu to rośnie. Tak jak wiecie i słyszeliście mnie wcześniej, tak, no to my dążymy do tego ostatniego ataku, żeby go jak najszybciej wykonać. A niestety często te potwory ryczą i potrafią nam ten ostatni atak zanulować po prostu przez ten krzyk. Więc zatyczki do uszu pozwolą nam mimo tego ryku wykonać całe combo, a niekiedy nawet wtedy albo zabić, albo chociaż powalić potwora. Albo nawet anulować jego ucieczkę. Więc to też jest bardzo fajna rzecz, która może po prostu nam ułatwić walkę i nie będzie nas ta walka tak frustrować. Podżegacz też jest rzeczą, która jest mile widziana, bo zwiększa siłę naszego ataku i zgodności, kiedy duże potwory wpadają w szał. Jak widzicie na piątym poziomie, może ten atak jakoś nie rośnie zbyt dużo, bo to jest tylko plus 20, ale tu interesuje nas ta druga wartość, czyli zgodność, która podnosi nam aż o 15%. Więc zobaczcie, ja teraz mam przy sobie 32% szansy na kryta, a do tego mogę jeszcze z klejnotu mocy wziąć kolejne 30 i z podżegacza kolejne 15. Da nam to naprawdę, naprawdę bardzo dużą sumę. Okej, to wszystko, co dla Was przygotowałem. Dajcie znać, jak Wam się podobał tego typu materiał i czy byście chcieli tego więcej. Oczywiście zapraszam Was też na moje streamy i na mojego Discorda. Link standardowo w opisie filmu. A ja się teraz z Wami żegnam i do następnego. Cześć!